Hej, szczepisz się?
Co? Ja nie, mam dobrą odporność, prawie nie choruję.
A ty szczepisz się?
Ja, y, ja się nie szczepię. Nie wierzę w pandemię i nie znam żadnej chorej osoby.
Szczepisz się?
Co? Ja? Nie, strasznie boję się powikłań.
Pamiętasz lockdown? Gdy szkoła była zamknięta, znajomi tylko online. Nie było kina, koncertów, wyjść na miasto. Chcesz powtórki? Nie szczepiąc się, zwiększasz ryzyko kolejnej pandemii i zamknięcia w domu na kilka miesięcy. Nie szczepiąc się, zagrażasz osobom starszym, schorowanym, młodszemu rodzeństwu oraz tym, którzy z przyczyn zdrowotnych nie mogą się szczepić. W wyjątkowych przypadkach koronawirus atakuje również tych zaszczepionych. Jesteś pewien, że twoja rodzina jest bezpieczna? I pamiętaj, młodzi też chorują. Niektórzy ciężko.